Dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, no ja z tej strony i jest dzisiaj ze mną standardowo Traczu, witaj kolego.
Witamy Was bardzo serdecznie na irlandzkich nizinach i walijskich wrzosowiskach.
Dokładnie, czyli kolejny odcinek z naszego cyklu Duo z Traczem w Thrones of Britannia. Zatem w poprzednim odcinku podbiliśmy miasto Cester, była tam krwawa rzeź, czy też Kester. No i stary, ja ci chyba tur oddaję, uuu, jaki piękny art, tego jeszcze nie widziałem, no. To wygląda, powiem ci, pysznie, naprawdę. <laughs> Tak, pysznie, pysznie, technologia opracowana.
Pysznie? A cóż przedstawia ten art?
A powiem ci takiego e, pana wikinga, e, a w tle widać lecący pocisk z artylerii. Taki do oblężenia.
O kurczę.
Bardzo, bardzo elegancko wygląda. Ja tutaj zdobyłem e, miasto, zatem fajnie byłoby je teraz naprawić. No i jak, kurczę, coś mi doszły duże minusy w żywności, bo to miasto... O, nie wiem dla, tak naprawdę dlaczego. No ale zobaczymy, myślę, że jak się naprawi, to powinno być gites, bo obecnie jest minus pięćdziesiąt, także no bieda, no bieda. E, to stary co? Sobie chyba dyplomację odpalę. O, ale mogę w technologię także pójść. Pysznie. No także stary.
Cy- cywilna czy wojskowa?
E, wojskowa, ta wojskowa, wojskowa. O, i poczekaj, stary, mam mnóstwo powiadomień. Ryzyko buntu. Uuu, ryzyko buntu, ale mam tutaj armię. E, zarządzenie mogę wydać. A jak się wydaje? A, że, że gubernatora. I mnie to zawsze bejtuje, że to mogę edykt wydać, nie? <laughs>
<laughs>
Okej. Kogo by tutaj trzasnąć? Ten jest lojalny tak sobie. Negocjator. O, ten to byłby fajny. Także kolego, trzymaj serdecznie. Jesteś od teraz gubernatorem. O, i na start niski poziom lojalności. No po prostu magnificent. <laughs> Jak to się mówi. Ja myślę, że każdemu będę dawał od razu to do tego zbieracza pożywienia, bo jest straszna lipa, naprawdę, z, z tą żywnością. Także...
Jak masz niską lojalność, to tam masz też taką umiejętność kapłan i ona dodaje lojalność plus jeden tej postaci.
Uuu, a to zaraz zobaczę. Poczekaj, odpalę drzewo genealogiczne i mój nowy zarządca, który dostał świeżo co włości, jest cholera nielojalny.
No tak to jest, to jest strasznie denerwujące.
Ale mogę mu dać jakiś urząd, tylko nie pokazuje mi, czy, czy ten urząd jest zajęty i czy komuś go zabiorę tym samym, ale o, bądź moim, załóżmy, szambelanem.
Tylko lepiej nie zabierz tam nikomu, bo to temu, co zabierzesz, spadnie lojalność wtedy. Będziesz tam, tam właśnie będziesz miał, bo jak klikniesz, zatwierdź, to będziesz miał, czy na pewno chcesz tą osobę wydalić.
A.
Tam ci pokażę, czy jest zajęte, czy nie.
Mhm. Ale nie, powiem ci, że kapitan miałem wolne, także <laughs> wydalić.
Wydalić, Jezu, jak to zabrzmiało, sorry.
No.
E, likwiduj. E, no i z, nie wiem, chyba zapłacę tą lojalność. Zapłacę mu te osiemset, bo no nie chcę, żeby mi się zbuntował. I torturuj mamy.
Jak to brzmi? Likwidacja.
Mamy torturuj.
Likwiduj.
<laughs> Likwiduj. Powiedz mi, warto jest e, ranić gubernatora w zamian za lojalność? Myślę, że tak, bo to jest gubernator w końcu, nie?
To tam chyba da plus trzy lo- lojalności, a potem będzie albo będzie potulny jak piesek, albo tam zyska poparcie dla uzurpatorów, więc nie, ja bym go zranił tak profilaktycznie.
Tak, plus trzy, plus trzy. A. Ja. Aha, i teraz straciłem gubernatora, to fajnie wiedzieć. <laughs> Ja pierniczę.
<laughs> Się koło zatacza.
Dokładnie tak, no to wiesz co, poczekam aż wyzdrowieje i coś tam wykminimy. Teraz na razie rozdawać nie będę. W każdym razie tura twoja, kolego złoty. Tylko zobaczę, czy mi się wszystko nagrywa. A się nagrywa, jak widać, elegancko. No także co? Nagrywamy w niedzielkę, wczesnym porankiem.
Wczesnym.
<laughs> Nie no, może nie wczesny, plan był na wczesny poranek, ale i tak myślę, że jest klimatycznie. Łuczek herbatki wasze i tracza zdrówko.
<laughs> Dziękuję. Ja tu już od razu sobie rozbuduję co trzeba. Zobaczę, jak tam król się trzyma. You can rely on us.
I kogo będziesz teraz atakował, mistrzu? Tą frakcję z rękawicą? Znaczy z ręką czerwoną? Czy coś innego?
Właśnie, wiesz co, mam teraz dylemat. Wiesz co, na razie się skupiam jeszcze gospodarczo, ale tam obiecałem wysłać swojego syna jako zakładnika, prawda? Tam, dam mu jakąś, dam mu jakąś straż przyboczną z włóczniami i jednych łuczników i wyślę od razu do ciebie.
A, tak, tak było, było, że do mnie na tereny. No bo ja mam biedę, ja mam biedę.
Wypływam do stolicy, w razie czego.
No i teraz nie wiem w sumie co zrobić, bo no tak naprawdę Mercja już upada. Zostały mi tylko cztery miasta. Muszę sobie nowego wroga znaleźć. I teraz pytanie, czy uderzymy na Northumbrię, na, na, na e, czyjej ziemi zmarł niejaki Ragnar Lodbrok? <laughs> Co, co jest oczywiście z cutscenki.
Zgadza się.
No i oczywiście historycznie też, nie?
No pewnie. Dobra, jeszcze dyplomacja. Z kim tu mogę zagadać? Właśnie z kim, kogo by tu uderzyć może? Na razie póki co nie mogę sobie pozwolić, no bo ład publiczny nie jest zadowalający w mojej prowincji. Na południu frakcja. O, kurde, ma strasznie wielkie ziemia, ale pokazuje, że jest słaba.
Na południu? Którzy dokładnie?
Czemu ja mam? Ja mam siłę piątą, mając tak małe ziemię?
No nie masz tak mało, nie masz, no masz troszkę tych, no a nie no, pięć miast, no tak, tak nie wiem. E, mówisz o tej frakcji z harfą na czerwonym tle.
Tak.
O, Irlandczycy, nie?
Laigin?
To są Irlandczycy.
Tak.
O. Fajne są te bardzo osady. Te grafiki chociażby portów i tak dalej.
No bardzo fajnie to jest zrobione. Właśnie patrzę, kto z kim tutaj ma wojnę, żeby tak swoje pięć groszy wtrącić. Ci mają dużo wrogów, Majt, ale też mają dużo ziemi. A ta Argialla?
O, taki ładny kościółek przedstawiony w mieście Adhach-Bu. Tam na, na południowy zachód od ciebie. To jest miasto należące do takiej frakcji z jeleniem, Osraj, Osraige.
O, Osrage. Ta, Osrage, dobra. Y, a widzę.
Osraige, właśnie, właśnie.
A właśnie nie widzę, mam ukryte te budynki, wiesz?
A.
W sensie mówię, że z, z, z graficznego punktu widzenia, nie? To nie widzisz poważnie?
Okej. Nie, nie widzę.
A?
Mam takie znaki zapytania.
A, to jest ciekawe, że tak nie mam. Ja, ja mam wszystko odkryte. Całą mapę. W sensie nie widzę dokładnie, ale wiem, gdzie są miasta, jak wyglądają. No i też w ogóle zaznaczmy, że zdecydowaliśmy się, że odcinki z Thrones of Britannia będą w piątki i soboty o godzinie piętnastej zero zero. Zatem jest to taka unikatowa seria weekendowa.
Dokładnie tak.
No i no i co? No i także nagrywamy ten odcinek na zapas, bo my to nagrywamy, zdaje się, trzynastego jest dzisiaj, nie? Dobrze mówię? trzynastego września.
Powiem ci dokładnie. A, trzynastego września, myślałem, że godzina trzynasta. Tak, dzisiaj trzynastego września.
A, no to najprawdopodobniej to dopiero wleci za, z naszej perspektywy za, za dwa tygodnie, ponieważ na przyszły tydzień mamy nagrane, gdyż nagrywaliśmy jednym ciągiem od samego początku. Tak w ogóle sobie nieco mikrofon przesunę, żeby było epicko.
To chyba cztery odcinki polecieliśmy naraz, prawda?
Tak, cztery cztery, już wszystko przygotowane. O, Norwegowie, wow.
O, pojawili się.
No i co, Strathclyde atakuje Westernów, Ailech atakuje Ulaidów. O, czyli tą frakcję na północy, to możesz wykorzystać.
Ulaid atakuje?
Nie, nie, Ulaid został zaatakowany przez Ailech.
O, to jest bardzo ciekawe. Oj, to może być bardzo na rękę. Tylko muszę jak najszybciej ogarnąć sytuację w prowincji i myślę, że można wyruszyć na północ, zabezpieczyć sobie.
Powiem ci, że tą mennicę wy-, wypieprzę, ponieważ mi żywność zabiera. I wolę sobie coś zrobić z żywnością, bo straszny jest ten problem, naprawdę. Mm. No i co, dostępne zarządzanie. Gdzie są moje magiczne powiadomienia? O, ryzyko buntu, niski poziom ładu. Co by tutaj zrobić, żeby był wyższy poziom tego ładu? Kurczę, będzie ciężka sytuacja z mojej strony, naprawdę, jest bardzo, bardzo ciężka. Myślę, że z tej armii część jednostek po prostu wywalę i dowrybuję w kolejnej, no bo co by innego. Inaczej no bieda jest, nie?
Hmm, najlepiej by tak było zrobić, no. Trzeba trochę, wiesz, ograniczyć armię i zainwestować w miasta.
Gdzie indziej właśnie to. No właśnie, w miasto, ale muszę mieć jakby dwie armie na dwie prowincje, ponieważ bunt mi wy-, może wyskoczyć w obydwu. Także no bieda.
Koniec, zabójcy, zabójcy gigantów już do ciebie płyną.
A, no to świetnie, moja straż przyboczna. <laughs> Gwardia Hana. Dostępne zarządzanie.
<laughs> Hana.
Co my tutaj mamy? Kogo by wyznaczyć? Kurczę, no jest ten Artawil, który w sumie nie ma. Nie, on ma miasta. A on ma.
Bardziej najemni Huskarlowie.
A, to mogę króla wyznaczyć na wał ofy.
O, to możesz następcę nawet wyznaczyć.
Aha. A to był gubernator Gwinedu. No dobrze wiedzieć. Tak?
<laughs> Tak.
Ja więc jeszcze się z tym jako tako nie ogarniam, co i jak, ale... O!
Powoli, powoli.
I teraz jest, widzę, w porządeczku. Tak, teraz jest gites, naprawdę. E, wszystko chyba...
O, grę mi wywaliło.
Słucham?
Grę mi wywaliło.
O, no to do zobaczenia za chwilkę. No, witamy po przerwie. Niestety, ale coś mi O B S skraszował i się nie nagrało tak z kilka tur. W każdym razie nie było to tury najciekawsze, bo nieco tam gospodarkę rozwijaliśmy. Zatem, e, no zatem wracamy teraz. No i Traczu ma tam niepokoje na swoich ziemiach, jak widać buntownicy. Ale już widać kontyngent z północy naciera, żeby rozbić <laughs> zbuntowanych panów, nie?
Właśnie ogarnąłem, że jest moja tura teraz, wiesz, tak trochę zlagowałem, ale nie, właśnie nie dosięgnę ich, to jest właśnie ból mój największy. Widzę, plądrują, ale możliwe, że zajmą to miasto, a to ze spokojem do odbicia będzie, mam całą zregenerowaną silną armię.
O, no i w porządku. Zobaczcie, czy mi się przy, przy, przypadkiem znowu O B S nie wykrzaczył, ale nie, teraz nagrywa. No mam nadzieję, że będzie nagrywał do końca, bo nie, nie mam pojęcia, kurczę. Nie dość, że skraszowała Brytania, to potem jeszcze O B S nie nagrywał drugiej części, no przerąbane. W każdym razie, no co tam, no co do rozgrywki to nie było jakoś super ciekawie, ale tam gadaliśmy tam o Skyrimie, że taki fajny streamer wagon, a dzisiaj streama, kurczę, odpala, oczywiście z naszego punktu widzenia. <laughs> No i obaj z Traczem jesteśmy zapaleni na, kurczę, Skyrima.
Pewnie będzie dzisiaj oglądane.
Oj, też nie wiem, czy to się nagrywało teraz, czy to nie było przypadkiem w tym klipie, który się nie nagrywał. W każdym razie Piotrox zaproponował, żeby nazwać armię... E, jak to było? Zabójczy Bardowie? Nie, teraz zapomniałem, to sobie znowu muszę...
Bardowie śmierci.
O, Bardowie Śmierci, właśnie. Także myślę, że po tej turze nazwę, chociażby tą białe tarcze, bo ten się fajnie nazywa Duch Ambrozjusza. <laughs> No i też troszkę w technologię poszedłem łuczniczą e, i za jedenaście tur dostanę dostęp do Mistrzów Długiego Łuku, czyli chyba najlepszej mojej jednostki. Z tego co widzę, tutaj jeszcze dalej są Helwyr, ale obstawiam, że ci mistrzowie są jednak lepsi, tak bym, tak bym strzelał.
Okej. No, zapewne, no, mistrzowie, jak sama nazwa wskazuje, muszą.
O, lekko ci tam przycięło, ale na sam koniec na, na szczęście, także pół biedy. No i kurczę, dzisiaj taki klimat fajny do nagrywania, za oknem tak powiedziałbym ponuro, wieje, nie jest super ciepło.
Kurde.
E, idealnie na...
Taka brytyjska pogoda.
Ta właśnie, idealnie na kurczę rozgrywkę w Brytanii. I widzę, że mogę dekret jakiś wydać. Masz dostępne dekrety. Aha, to są te płatne, rozumiem. Dobra. Teraz obczaję.
<laughs>
Tak czy siak Traczu też wysłał do nas naszą, do nas armię, która będzie, e, miejmy nadzieję, nam pomagała. <laughs> Wysłał wsparcie wikińskie namiestnika swojego, żeby kontrolował swojego lennika <laughs> walijskiego.
Nie no, taką małą armię to myślę, że tam nic nie wskuram, to prędzej ja bym się tam obawiał na tych ziemiach, ale...
No wiesz, to tak, tak samo jak na Krymie, nie? Że namiestnik e, osmański stacjonował i niby Tatarzy krymscy rządzili z dynastii Girajów, ale jednak taką władzę nad nimi sprawował ten urzędnik, nie?
My deeds increase my renown.
<laughs> Z dworu sułtana. Uuu.
Aha, czyli taka kontrola.
Tak, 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 no bo to była marionetka, nie? Ale sam sobie Chanat Krymski zaproponował pod zagrożeniem ze strony Rusi tak naprawdę swoje lennictwo Osmanom. A tutaj już przechodząc do klimatu Brytanii, mam kolejną, naprawdę zajebistą, za przeproszeniem, grafikę. Szlachecki potomek. Taki wilk, taki wielki wilk leży. Przed nim jest jakiś chyba kapłan. Tak wnioskuję po ubiorze i obok jest inny wilk. No i e, to jest, zdaje się, potomek króla. Gwir się nazywa.
O, ale imię takie walijskie, takie potężne.
Tak, taki właśnie kozak. O, obfite zbiory, świetnie. No bo ogólnie troszkę rozwinąłem żywność. Wybudowałem tutaj w... Chyba nie wiem, czy to się nagrywało, wybudowałem jamy zbożowe. O, mogę jeszcze je rozbudować i dadzą aż pięćdziesiąt żywności. Kurde, no. Po prostu zarąbisty budynek.
Ło matko.
E, jak tam w ogóle, stary, wydajesz te dekrety, czy nie wydajesz? Bo ja nie wiem w sumie, czy w to warto inwestować, czy lepiej w gospodarkę póki co.
Nie wydałem jeszcze ani jednego, szczerze.
Ale tutaj widzę, jest fajna rzecz. Otóż minus czterdzieści procent do czasu wznoszenia budynków. To byłoby świetne, bo to budynki niekiedy osiem tur się robią. Także to byłoby...
Mhm, no to wtedy tak.
Ale no myślę, że nie teraz. Myślę, że nie teraz. Zobaczymy. E, ogólnie teraz tury lecą takie szybkie, bo no nie ma zbyt wiele rzeczy do robienia. Dalej rozwijam swoją infrastrukturę, żeby się przygotować do późniejszej, myślę, inwazji na Northumbrię, która jak widać e, tutaj frakcje z północy, tych no, Nortle, Nortleodów rozbijają, no więc e, no mają tyły niebronione. Ja już myślę, że mogę coś tam armii dowerbować.
We are Arthur's folk, true of heart.
E, I co my tutaj mamy? Opancerze, opancerzeni walijscy topornicy. Oczywiście bierzemy. Troszkę konnicy. Co prawda poborowej, ale konnicy.
Zawsze się przyda. Musi być ta mobilność w armii.
<laughs> Oj.
Nie wiem, będziesz, będziesz nimi wykonywał cycle charging?
Tak, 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 tak. Cycle charging, czyli oczywiście metoda, e, że trzeba... Co to było z cycle charging? Nie pamiętam.
Czyli ponawianie szarży, wyjeżdżanie i wjeżdżanie.
<laughs> A właśnie, że robimy impet, nawrót, impet i tak w kółko, nie? Widzę, że, że żeby odblokować e, katapultę, to muszę aż pięć oblężeń, kurczę, wygrać. No także
Tak, to jest ciekawe, ale myślę, że też fajnie zrobione.
tak, no nie jest jakoś super prosto, nie?
Trzeba, trzeba gdzieś to doświadczenie oblężnicze zdobyć.
<laughs> e, tak patrzę, kurczę. No chyba ład publiczny się stabilizuje, ale nie wiem, czy jak zabiorę armię, to też tak będzie. W każdym razie na chwilkę ją zabiorę i zobaczmy, jak to teraz wygląda.
We are Arthur's folk, true of heart.
No też się stabilizuje, więc prześlę ją póki co nieco bardziej na wschód, bo no będę chciał zaatakować w niedalekim czasie, kurczę, tych gagatków.
In Jesu's name! Step up now!
Gagatków oczywiście z północy. No i co, werbujmy. Ogólnie ci włócznicy walijscy są mocni, tak też słyszałem.
Yy, tak, to bardzo mocni są, najmocniejsi w grze.
O, no to świetnie. Dobrze, ja werbuję, ale
To chyba, jeżeli dobrze pamiętam, to ta jednostka się nazywa Straż Teulu? Coś takiego. I naprawdę są ciężko zbrojni, opancerzeni od...
to, to jeszcze ich nie odblokowałem.
od...
To jeszcze na spokojnie. Ale widzę, że jednak z tą żywnością to, to początki są ciężkie, ale jak już się rozwinie jakieś budynki, jak już się da dowódcom w umiejętnościach, to no nie ma z tym problemu większego. No, kurczę, i od razu taki plus. No świetnie, nie, nie, widzę, że z tą żywnością to na początku nie ogarniałem, ale jak już się spojrzy na to innym okiem, to w porządeczku naprawdę to działa. No także co, łyczek Pepsi, łyczek Pepsi, zdrówko wasze i to by twoje traczu, przyjacielu złoty, już po raz enty.
Dziękuję.
<laughs>
Zdróweczko. Ja tu rozegram na automacie tą bitwę.
A jak chcesz, to możesz grać, nie? No bo w sumie dawno nie było.
Nie, to...
Ale w sumie taka malutka to też nie, to jest strata czasu.
Nie, tutaj. Egzekucja yy, mojego byłego zarządcy, ex-zarządcy. A tutaj zabij jeńców.
A, zbuntowanego. No ogólnie teraz ktoś powie, że a tam taka kampania patowa, nic się nie dzieje, troszkę nuda, ale spokojnie, spokojnie rozwijamy infrastrukturę, nasze zaplecze gospodarcze, a później wyruszymy na podboje i, no i będzie świetnie.
Będzie pysznie. Więc tak, co tu mogę zrobić? Kopalnię. Tutaj jeszcze nie, ale zaraz ogarnie się tutaj ład publiczny w mojej tutaj domyślnej prowincji. Tutaj mogę coś zbudować. Ting! Do przeprowadzenia demokratycznego procesu wystarczy najprostszy budynek.
No.
Tak, tutaj można powiedzieć, że tutaj nie yy, gdzieś yy, w Szwecji, w następnym odcinku to doczytam i powiem więcej na ten temat, że Ting to był taki, nie wiem, czy jeden z takich pierwszych yy, demokratycznych posiedzeń zaraz tutaj w Europie, bo tutaj już nie wspominam o, yy, o Atenach czy tam Grekach, gdzie to już istniało od starożytności, natomiast w Europie Tingi to taki...
Takie już późniejsze, nie? Że już te faktyczne ludy współczesne panu, panują.
Tak, tak. Tak. No, na pewno był Tingi to były pierwsze takie demokratyczne w Skandynawii, jak nie w Europie Północnej całej.
No, to... No to ciekawe bardzo, to nie wiedziałem, to nie wiedziałem, także no dziękuję serdecznie za ciekawostkę. No i także oczywiście zapraszam wszystkich do przedstawienia jakichś własnych ciekawostek w komentarzach.
Nie ma sprawy.
My chętnie poczytamy. Więcej wiedzy oczywiście jest na plus, jak najbardziej. A tak w ogóle, kurczę, no nie wiem, czy jest, są tutaj w ogóle jakieś budynki, które umożliwiają werbunek, czy z automatu mam tak naprawdę wszystkie jednostki dostępne?
Ale poczekaj stary, bo Y, masz stary, na pewno masz pulę werbunkową, ale czy budynki?
No właśnie, no właśnie ch- chyba nie ma, no właśnie tak patrzę.
Nie, właśnie. O nie, właśnie poprzez technologię i możesz y, w każdym mie- mieście ich zwerbować.
O, no i to jest wygodne, to jest wygodne.
Tak. Jedynie to do garnizonu możesz sobie wtedy, nie? To tam ulepszasz sobie ten.
Tak, garnizony są, są, są oczywiście. Powiem ci, tak mi coś pachnie, takim troszkę curry posmaczkiem, bo ostatnio byliśmy z naszym kolegą Kaniewskim, pozdrawiamy go serdecznie, jest obecnie właśnie na takich wyspach, nawet w sumie w regionie, w którym obecnie pokazuję, tam zdaje się nad Manchesterem, gdzieś tutaj, nieważne. E, zakupił mi nasz kolega sosik curry, nie wiem czy pamiętasz.
Pamiętam, pamiętam, od Heinza.
I go, tak, tak, i go ostatnio spróbowałem. Powiem ci, bardzo mocny smak curry. E, nie wiem, do czego go zastosuję, ale wiem, że do jakiejś pizzy to odpada totalnie, bo strasznie mocny smak, bardzo mocny. Więc muszę jakieś danie, może jakieś gotowanie zrobimy, stary Noyan i Traczu w kuchni.
Y,
<laughs> Coś tam.
Czemu by nie? Ja ci polecam, Niemcy tak jedzą. Currywurst, po prostu y, biała taka kiełbaska posypana trochę przyprawą curry i właśnie sosem curry, oni tak jedzą.
O, no to powiem ci, to może być ciekawe. Ja ogólnie nie, nie jestem jakimś wielkim fanem białej kiełbasy, niemniej jednak może bardzo smakować tak przyprawiona w ten sposób. Tak czy siak, stary, no umówimy się któregoś dnia, jakiegoś może grilla czy gotowanko i coś tam, wiesz, może telefonem trzaśniemy.
No coś się uskutecznia, jakieś danie jednogarkowe.
<laughs> Tak, takie tam na, na dwa trzy dni starszy, nie?
Tak. Żeby szybko nie zeszło, tylko bo przyjdzie rodzina i wiesz.
Z... U, jak fajnie ci buntownicy się nazywają. Uzurpatorzy z Dublinu. Nieźle. Tak w ogóle ta grafika, że jak jest frakcja zniszczona, że gościu leży, siedzi na tronie, to nie jest przypadkiem z jakiegoś Skyrima, bo tam mi się tak wydaje, że ten gościu bardzo podobny jest do jakiegoś Draugra, ten taki tron, tak charakterystycznie siedzi, wiesz? Jak frakcja jest zniszczona.
Jeżeli frak... Wiesz co, kurde, jeszcze nie dostałem tego. kom- Aha, to jak pewnie w następnej turze dostanę komunikat, to zerknę od razu tego arta.
Ale taki, że po prostu gościu siedzi na tronie, nie? I że... Bardzo fajne w każdym razie.
Wiesz co, ty więcej grałeś Skyrima, więc jeżeli twierdzi, że tak jest, no to wierzę na słowo.
Znaczy, może to, nie, to jest też na pewno coś z wikingów, ale tam podobne jest właśnie, podobnie to wygląda niekiedy, jak jakiś boss siedzi, czy coś ten teges, nie?
Mhm.
No i co, werbuję dalej. Jazdy troszkę trzeba dowerbować. Co prawda póki co mam lekkie jednostki. Oj, w ogóle mam te ogary. Nie wiem, czy są dobre, powiedz mi, warto je brać, czy nie warto?
Y, masz już je dostępne?
Tak, dwa.
No z ogary przydadzą się, jeżeli wiesz, ktoś tam y, agresywnie wysuwa włóczników naprzód i nie zdąży szkody. Natomiast na takich ciężko opancerzonych wojów to myślę, że nie mają jakiegoś tam mocnego przebicia.
No, a to jest to jeden oddział. Myślę, że wystarczy. Troszkę jazdy dowerbuję. Nieco mi się finanse kurczą, ale już powoli zacznę się, przygo- zacznę się przygotowywać do inwazji na Northumbrię. I ogólnie jest tutaj frakcja Diurby.
Mm.
Można by z nimi zawiązać jakąś pertraktację przeciwko właśnie Northumbrii.
A mówię, że Northumbria jest y, zajęta tą walką na północy, tak?
Tak, więc myślę, że jest to idealny moment, żeby w nich wjechać. Czy ja w ogóle...
Tak, taki vanguard trochę zrobić od pleców.
A z tymi wziąłem de- deklarację przyjaźni. Może jakiś sojusz? Nie, sojuszu nie chcą. A także czy ja mam jaką, jakikolwiek pakt z Northumbrią? Zobaczmy. Panowie z ziemi, na której niestety Ragnar Lodbrok zmarł. E, chcieliby deklarację przyjaźni, ale ja nie chcę. Ja nie chcę. Widzę, że stoicy mają tak wyjątkowo wysuniętą na wschód. Także myślę, że swoich wszystkich sił...
Aż sobie zerknę. A widzę właśnie to Eoferwic. Eoferwic, tak.
Tak w ogóle widzę, stary, że tutaj mnie fajnie bronisz. E, także mogę śmiało tę armię zabrać. Oj, znowu na te bagna nieszczęsne stanąłem, no żeż goddammit.
Yy, właśnie nie wiem, stanąć bliżej któregoś miasta, czy mogę tak rozbić obóz pomiędzy?
O, obóz sobie rozbij, więc rozbij sobie obóz, obojętnie mi jest. Powiem ci, że znowu na te bagna nieszczęsne, nieszczęsne się złapałem.
Dobra.
Ja pierniczę, nie?
Właśnie widzę tą czaczkę. No to musisz patrzeć, musisz patrzeć.
Ta. Już po raz któryś, ale wiesz co? Zrobię takiego deala. Jakkolwiek to może dziwnie...
Koło tego miasta, tego Kaster, jaka fajna rzeczka płynie. Widzisz, tutaj wpada do Morza Irlandzkiego.
Aha. No to, jest, to mądry Noyan, nie? Myślałem, że będę miał... <laughs> Tak, widzę, widzę tą rzeczkę. E, ta, jest, jest. E, <laughs> w każdym razie, wiesz co, chcia-, chciałem tym dowódcom z miasta zabrać jednostki od tego gościa i wrócić do miasta, ale widzę, że nie mam już wtedy ruchu kampanii, także no zraczyłem, bo teraz cała moja armia na tej turze.
Ta. <laughs> Właśnie widzę, dwie czaszki. Oj.
Ja pierniczę. No dobra, no to nie wiem.
Ale spoko. Iwar broni tutaj, także spokojnie. Zaraz tam wejdziesz do miasta, się zregenerujesz.
Też zobaczyć.
A to taki fajny półwysep masz taki zalesiony właśnie nad tym miastem. Widzisz, taki cypel.
Właśnie, właśnie widzę. Fajna, fajna miejscowa do obrony, do jakiejś partyzanckiej batalii. Zobaczę tylko jeszcze, czy O B S dobrze działa. Dobrze, bo kurczę, dzisiaj nas zawodzi to dosyć ostro. Zatem fajnie, że teraz jest kurczę w porządeczku.
Jak to się mówi, jest dobrze.
Tak, koń-, kończyć z zwrotu nie będziemy, ale możecie się domyślić, jest dobrze wy. <laughs>
<laughs> Dobra, muszę jedzonko, bo mam na minus pięć, ale zaraz mi się jeszcze zrobi rybołówstwo i to będzie plus sześćdziesiąt pięć do produkcji żywności.
Uuu. No ja tam mam plus piętnaście.
O, to ładnie, a tu będzie plus trzydzieści. Targ mięsny. Aby okazać zwierzęciu należny mu szacunek, nie wolno zmarnować ani jednej kości i ani jednego ścięgna.
Hmm. <laughs> No te, te teksty są...
Otóż to, nie marnujemy jedzenia.
Nie, co do ostatniego kęsa. Prędzej wiking sobie w brodę włoży, niż wyrzuci, nie?
Stary, co powiesz na taki mały, na mały Danegeld? Bo, bo przydałby mi się niezmiernie.
E,
Nie! Co ja zrobiłem?
powiem ci, że nawet dobrze, że...
Kliknąłem zakaż turę zamiast...
<laughs> Powiem ci, że nawet dobrze, że, że to zrobiłeś, bo mam tylko sto czternaście złota.
<laughs> Okej.
Także byłaby bieda. Eee, kurczę.
Nie no, rak totalny.
No myślę, że te włości nortumbryjskie będą wstępnie niebronione. Także ja na nich zaraz wyruszam. No i trzaskam tych leszczy. Uuu, wezwanie do bro-, no poważnie, akurat ci ludzie Diurby, z którymi zawarłem deklarację przyjaźni, zaatakują Powis, mego ziomka. Ja pierniczę, nie.
Ojejku.
No dobra, to no, pomagam Powis, nie?
Twojego brata.
No po-, Powis jest zbyt potężny. Myślę, że przed Northumbrią skieruję swoje miecze na Diurby.
No musicie zabezpieczyć sobie walię.
Ta.
Nie będzie dobrze.
Oni też w sumie poza Walię chyba wychodzą tak minimalnie. Ale nie mają, nie jest, nie jest to silna frakcja, dlatego dziwię się, że zaatakowali Powit. Powit są no potężni, jakby nie było.
To jeżeli ktoś ma ochotę sobie poczytać o takich yy, wikińskich klimatach, to polecam bardzo książkę Furia Ludzi Północy Filipa Parkera. Naprawdę jest chyba najciekawsza książka o wikingach. Wiele ciekawych rzeczy, których no nie dowiecie się ani z internetu, ani w szkole.
O, ja polecam serdecznie wierzyć Traczowi, bo Traczu się zna, wie jakie książki są dobre, jest to oczytany gagatek, także <laughs> polecam.
Też nie przesadzajmy, swoje tam czasem lubię poczytać. Bardzo głównie czytam właśnie takie historyczne lektury.
I ja to ogólnie...
Niekiedy po fantastykę sięgnę.
No mów, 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 mów.
Skończ, przeczytałem całą, to jeszcze jak w internacie byłem, yy, Grę o Tron, czyli całą sagę Pieśń Lodu i Ognia i to w sumie na tym się moje fantastyczne poczynania zakończyły. Jeszcze tam wcześniej dziabnąłem Wiedźmina.
O, no to właśnie, właśnie, bo tam e, twój tata zdaje się zakupił chyba książeczkę Wiedźmina, nie? Ostatnio tam wysyłał.
Tak, zakupił wczoraj książkę właśnie yy, o fenomenie Wiedźmina, dlaczego stała się tak popularna i też czeka mnie miła lektura.
O, no bogato. O, to, to bardzo, bardzo fajnie. Ja to ogólnie jakoś, nie wiem, nie potrafię się zebrać do książek. Myślę, że w końcu się przełamię, bo no warto czytać książki, oczywiście warto, a szczególnie, że mam taką jedną bardzo fajną, także muszę w końcu się zmobilizować. Mam w ogóle drugi oddział łuczników, ale są to walijscy myśliwi. Tyle, że jest to...
Oni są bardzo dobrzy, mają wyśmienity zasięg.
No właśnie niczym się nie różnią praktycznie od tych moich łuczników, bo z tych moich łuczników e, później wyjdą ci królewscy, nie?
Tak? Aha, okej. To, że, bo w którejś frakcji myśliwi właśnie są najlepsi i to nie wiem właśnie, czy chyba nie walijskie, a może te gaelickie królestwa.
Bardzo możliwe, bardzo możliwe. E, tak czy siak, no i teraz poczekam chyba jeszcze z kilka tych tur, no w sumie to aż mi się armia w pełni zregeneruje, bo do tych łuczników to jeszcze, jeszcze troszkę jest, zatem e, szybki research się nagrywa, nagrywa się elegancko. Myślę, że kolejne odcinki jak będziemy nagrywali, to e, już będzie nieco bardziej profesjonalnie, ponieważ spodziewam się biurka na dniach, że biurko przyjdzie i na nowym biurku będę miał dużo miejsca, zatem drugi monitor sobie podstawię, także będzie podgląd na bieżąco, bo niestety, ale no Brytanię muszę mieć w pełnym ekranie, nie w oknie, także to, to minimalizowanie jest zawsze ryzykowne, że coś tam skraszuje, no bo w innym wypadku niestety, ale O B S tego nie przechwytuje poprawnie. Oddaję ci głos, przyjacielu złoty, bo tak się rozegrałem.
Dobra, więc to właśnie nie, spoko, możesz mówić, bo akurat ogarniam sobie te cholerne lojalności, jakiś Gudror, kto to w ogóle jest? Co on tu robi? Członek rodziny, aha.
Ty w ogóle masz taką fajną, zwężoną prowincję, że niby się wydaje, że to jest taka malutka, ale z kolei są to łatwe miasta do obrony.
To by są blisko, bardzo połączone i tak, to jest akurat na plus.
No i Dublin, proszę zobaczyć, jaki wielki, jakie majętne miasto. O.
Tutaj baza wypadowa wikingów, tutaj bardzo słynęła z targu niewolników.
No proszę, no niewolnicy to wiadomo, nie? <laughs>
Tutaj możesz na północy Irlandii zobaczyć czarny staw.
Na...
Yy, Wikingowie nazywali je swoim morzem wewnętrznym. Tutaj też się
Poczekaj chwilkę, o kim, o czym mówisz dokładnie, nad jaką osadą powiedz mi, bo to jest dużo tych mini, tych, tych.
ta Artmacza, Artmacha, Artmacza.
A, widzę, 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 taki, i tam obok lis jest po prawej stronie.
No, tam też poległ ostatni syn Ragnara.
Tak? O.
Tak.
No to w ogóle nie wiem, czy widzisz takie pozłocone kamienie są po prawej stronie od brzegu tego.
O,
Widzisz takie? Po prawej stronie od...
o właśnie widzę.
No.
Jakieś złoża złota, ale pięknie to wygląda, nie zauważyłem.
Wiesz co, bo zobacz, obok jest wioska Moigebile, która zdaje się jest odkrywką złota.
Bardzo ładnie.
No właśnie.
O, faktycznie, tak. Wszystko jasne. Kurde, to bardzo bogate miasto to musi być. Jakaś mennica.
W ogóle ładne są te chmury w Brytanii. Bardzo ładnie zrobione. Podobają mi się.
No, to jest naprawdę fajnie, fajnie, fajnie zrobione.
No i co, no poczekam kilka tur, aż mi się to uzupełni, tak z pięć tych tur myślę i wyruszę.
Dobra.
W pełni zregenerowany przeciwko moim, kurczę, oponentom. No i stary, będę chyba też kończył, e, kończył, kończył odcinek. Będziemy kończyli, bo no już zdaje się jest jakieś trzydzieści minut zaraz. Także myślę, że ja jeszcze zaraz zobaczę dokładnie ile to tam, jak to wygląda.
Oczywiście.
Eee, tak, bo ten klip ma już dwadzieścia minut, a tamten pierwszy miał chyba z dziesięć? dziewięć? Jakoś tak.
No to myślę, że wystarczy teraz, nie? I polecimy z kolejnym.
No właśnie, to w każdym razie e, dzięki serdeczne wszystkim za uwagę. Pamiętajcie o ocenie filmu, zostawieniu komentarza oraz ewentualnie subskrypcji. Także oddaję ci głos, przyjacielu.
Także żegnam się z wami. Cześć i do następnego.
No, hej, hej.